Szczęść Boże, konferencja prasowa Konfederacji, granica państwa, Barwinek, Podkarpacie. Protest rolników i polskich patriotów, którzy różnych zajęć się i mają, ale przede wszystkim parają się produkcją rolno-spożywczą. Protest, jego temat, zagadnienie, problem przetrwania. Czy polskie rolnictwo w ogóle przetrwa ten napór? Z jednej strony napór towarów z zagranicy, nieokreślonego często pochodzenia, jakości, a z drugiej strony napór eurokołchozu, Zielonego Ładu, który jeśli miałby rzeczywiście być w Polsce wprowadzony, będzie prowadził do zagłady polskiego rolnictwa. Konfederacja staje z rolnikami, transportowcami, z polskimi patriotami, którzy protestują już kolejny miesiąc na granicach, na węzłach komunikacyjnych. Służymy naszymi skromnymi środkami komunikacji i staramy się murem za protestującymi eksponować ich postulaty i domagać się, by rząd warszawski przestał tylko transmitować na Polskę tę złą politykę, a stanął po stronie polskiej produkcji rolno-spożywczej, polskiej przetwórczości, polskiego producenta, a finalnie i konsumenta, bo rolnicy protestują nie we własnym, egoistycznym interesie, każdy dla siebie. Rolnicy protestują w interesie nas wszystkich. To jest być może ostatnia taka zorganizowana, zdolna do organizacji grupa zawodowa, społeczna, która jest w stanie jeszcze zawalczyć o Polskę. Oddaję głos przedstawicielom protestujących. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu i wszystkich, którzy nas oglądają. W pierwszych słowach chciałem podziękować tutaj w imieniu rolników, choć nie jesteśmy żadną organizacją partyjną, że Konfederacja jako pierwsza tutaj przyjechała tak oficjalnie i chce porozmawiać tutaj z rolnikami. Problemów jest bardzo dużo, ogromne problemy, ogromne trudności. Stoimy tutaj, jak Państwo widzą, troszkę w śniegu, ale jesteśmy ostatnim tym bastionem, który podjął rękawice w obronie ojczyzny.
Bo to jest obrona ojczyzny. Ojczyzna została, można powiedzieć, że zaprzedana. Tutaj już pan poseł Braun powiedział w tej sprawie parę słów. Myśmy nie chcielibyśmy się tutaj mieszać w jakieś interesy polityki, bo my nie jesteśmy politykami. My stoimy tutaj i walczymy o słuszną sprawę, o polskie rolnictwo, o polskiego konsumenta, o to, żeby naród polski nie zaginął, bo wszystkie działania, jakie są do tej pory prowadzone, prowadzą do tego, żebyśmy praktycznie znikli z mapy. Próbuje się nas wpędzać w jakieś dziwne rozgrywki międzynarodowe, a polski rząd, można powiedzieć, że bardzo łagodnie bierze w tym udział i wykonuje wszystkie rozkazy, jakie są mu nadane z kierunku obecnie Brukseli. Także w związku jeszcze z innymi problemami w rolnictwie, może tutaj troszkę wypowie się kolega, żeby nie było, że ja tutaj chcę o wszystkim mówić. Także dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję.
Proszę.
Witam serdecznie. Jestem rolnikiem lokalnym z Podkarpacia, dokładnie z Wróblika. <clears throat> Nasze problemy narastają cały czas. To nie tak, że ostatnio dopiero żeśmy się zorientowali, że się dzieje niedobrze. Niedobrze się już zaczęło dziać w tamtym roku, kiedy z bardzo wysokich cen naszych produktów z 1600 zł za pszenicę zjeżdżamy do 600 zł na dzień dzisiejszy. Obawy są jeszcze większe, bo sygnały dochodzą, że kontraktacje na obecny sezon to mogą spaść nawet do 100 euro, czyli do 400 zł. To ktoś zaplanował, to nie stało się spontanicznie. Taka sytuacja prędzej czy później doprowadzi wszystkich do bankructwa. Ludzie muszą zrozumieć, że nie wystarczy tylko popierać nas, społeczeństwo musi być tu z nami. Społeczeństwo musi po prostu zrozumieć, że jeżeli rolnictwo upadnie, to upadną wszyscy, upadną wszystkie gospodarstwa. Dlatego apelujemy do wszystkich, korzystając właśnie z mediów, z telewizji, żeby po prostu zrozumieli, że to jest ostatni czas na to, żeby z nami być, żeby wyjść na drogę, żeby zaprotestować temu, co się dzieje. Dlatego apeluję do wszystkich, szanowni Państwo, musicie zrozumieć, że żywność, jedzenie to jest najważniejsza sprawa. Musicie patrzeć, co jecie, co kupujecie, na etykietki, gdzie to jest produkowane. Bardzo ważną sprawą jest to, żeby też wspierać nasze rolnictwo, żeby kupować mimo wszystko polskie. Inne państwa na to patrzą, szczególnie, że gdzie jest wyprodukowane. Tutaj brakuje etykiet, brakuje naszej flagi narodowej. Powinno być na każdym opakowaniu, powinno być to zaznaczone szczególnie, bo nie każdy nosi okulary, żeby wyczytać, gdzie to jest wyprodukowane i w jakim państwie. Apelujemy do tych wszystkich firm, które produkują te nasze produkty, żeby mimo wszystko próbowały zaznaczyć artykuły swoje. No przykre to jest, że ten kraj nasz jest zalewany towarem z innych państw, które po prostu no, nie mają tej jakości. Polska zawsze produkowała najlepszą jakość. My zawsze szczyciliśmy się tym, że ta jakość nasza była na pierwszym miejscu. Dlaczego Niemcy na przykład wykupują nasz cukier, a swój przywożą tutaj? Dlaczego na przykład nasze produkty, na przykład takie jak zboża czy soja jest poszukiwana, ona wyjeżdża do Niemiec, a tutaj jest przywożony ten sam towar, tylko na przykład, nie wiem, powiedzmy z Ukrainy czy ze wschodu. Obniżyli nam ceny po to, żeby właśnie nasze produkty wyjeżdżały bardzo dobrej jakości za granicę tanio. No w tym systemie, jaki teraz będzie panował, to rolnictwo jest zdane po prostu na klęskę, na upadek. Musimy coś zrobić, musimy się zmobilizować. Dziękujemy serdecznie, że pan poseł zechciał nas tutaj odwiedzić, bo rzeczywiście to jest pierwsza partia, która tutaj nas po prostu wspiera. Chociaż partii jest wiele w Polsce, dlatego musicie też rozsądzić to, kto jest prawdziwym Polakiem. Tu jest bardzo ważna sytuacja, że Polak musi wspierać Polaka. Musimy się trzymać razem, nie możemy po prostu się teraz rozdzielać. Tylko w jedności zwyciężymy. Dlatego no, apeluję jeszcze raz do wszystkich, żebyśmy po prostu byli razem w tym momencie. Dziękuję serdecznie i przekazuję głos.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę. Witam serdecznie, Franciszek Czyż, Ekologiczne Gospodarstwo Rolne. Jak samo mówi gospodarstwo rolne ekologiczne, my tworzymy żywność bardzo zdrową, ale do czego dążę? Do czego dążę, że tak, jeżdżę do Krakowa co tydzień, każdy zna tam Elvis przykładowo, nie? I tak, ja tam wiele nie zarabiam, mam 15 hektarów, robię dobre jedzenie dla ludzi. Zielony Ład. Co mi dał Zielony Ład? Dał mi tyle, że miałem jumpera z 2003 roku. Kraków mi już powiedział, bo było tak wyzwanie ten cały Zielony Ład, że nie będę mógł wjeżdżać swoim samochodem. Musiałem wziąć kredyt, kupić nowy samochód, tak? Kupić samochód to nie jest problem, tylko kredyt za kredytem, za chwilę zagonią mnie w kozi róg i co? I nie będzie takiego gościa jak ja, nie będzie produkował i zostanę z kredytami. Także jeżeli naszych rolników teraz nie poprze w ogóle cała Polska, ludzie, którzy dla was robimy to jedzenie, nie musicie ekologiczne tak jak ja produkuję, tylko wszyscy rolnicy sieją zboża, dla was to sieją młyny, żeby to mielili. Jak wy tego nie docenicie, nie staniecie teraz za nami, to będzie tyle po prostu.
Pan Braun dobrze, że przyjechał tutaj, jakieś ruszenie może będzie, no nie wiem, ja jestem zwykłym Kowalskim, tak mówię, też pracuję na pół etatu. Jeżeli człowiek chce, to może, to nie ma tak, że coś nie będzie, bo nie będzie, po prostu trzeba teraz i już, bo jak my teraz nie będziemy, to po prostu będzie klęska, naprawdę. Co wy kiedyś powiecie swoim dzieciom, jak się spytają, tato, gdzie ty byłeś? Bo teraz mój syn się pyta, tato, ty znowu jedziesz na BARWINEK na przykład, ja nie pojadę z nim na basen. Łzy mi w oczach prawie stoją, ale jestem tutaj, tak? Przepraszam. To jest naprawdę wzruszająca chwila. Nie wiem, czy wy to wiecie, czy nie wiecie, ale kiedyś zobaczycie, że nasze dzieci będą albo nam dziękować za to, albo będą płakać same, bo tak Polska do tego idzie. Panie Braun, ja już więcej nie mogę, bo to jest naprawdę wzruszenie jest tragiczne.
Świetny przykład. Świetny przykład.
Drodzy konsumenci, do Was się zwracam i do rolników. Ja również prowadzę gospodarstwo ekologiczne na 80 hektarach. Produkcja zwierzęca, bardzo, bardzo duże utrudnienia, o tym nie będę mówił. Kochani, wyraźnie widzimy, że chcą nas wziąć głodem i chłodem. Dzisiaj nawet niebiosa im sprzyjają, ale panowie, jest jedna rzecz i panie, do tego służą dwa projekty. Jeden projekt bezpieczeństwo energetyczne, to polega na tym, to program Czyste Powietrze. No, polega na tym w telegraficznym skrócie, na likwidacji pieców w zamian za dopłatę. Ja pytam, czym się ogrzejemy, jak zabraknie prądu? To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeśli chodzi o bezpieczeństwo żywnościowe, to jest Zielony Ład. My z kolegą, z ekologicznym rolnikiem, zasady Zielonego Ładu spełniamy już od początku. Ale tu nie chodzi o to, tylko chodzi o to, żeby nas pozbawić produkcji zwierzęcej i roślinnej.
Dokładnie, ale to nie o to chodzi.
I to są projekty po cichu wprowadzane. I jeśli my się po prostu nie połapiemy, to żeby wprowadzić głód. I panie pośle, pozwoli pan, że uścisnę rękę. Jesteś, drogi przyjacielu, powiem rzecz, jak ci wyrażę, jedynym posłem, który rozpoznaje znaki czasu.
Chwała Bogu. Chwała Bogu, jest Konfederacja.
Znaki czasu.
Służy, służy.
Znaki czasu. To jest czterech jeźdźców apokalipsy, który i ten scenariusz teraz jest realizowany. Pierwszy, zaraza, którą poseł przeszedł jak burza. Drugi to jest wojna, ale wojna.
Ale to nie mówmy o wszystkim. Mówmy o rolnictwie.
I teraz, jeśli chodzi o rolnictwo, zbliża się głód.
Mówmy o proteście.
I do tego głodu musimy przygotować rolników i konsumentów. Dziękuję bardzo.
Pan Adam Berkowicz, tutejszy, mam nadzieję, radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego, o czym zdecydujcie 7 kwietnia.
Tutejszy. Dobra, dziękuję. Drodzy Państwo, do tych informacji, które dotychczas już tutaj padły, ja tylko dołączę ogromny apel. Apel do wszystkich, którzy czują się zagrożeni. A u nas na terenie Podkarpacia już w pierwszych dniach działania rządu był gorący, ogromny alarm dla mieszkańców, że mogą być, tak jak to miało miejsce, jednym telefonem Pozbawieni środków do życia. Mnóstwo osób pracuje w branży drzewnej, w leśnictwie, w pozyskaniu drewna. Z dnia na dzień, jedną decyzją całe tereny powiatów, część całego województwa stałaby się skansenem, w którym ważniejsze jest krajobraz, przyroda, czy właściwie ta religia Zielonego Ładu, a człowiek, który powinien być w trosce i władz wojewódzkich, i władz krajowych, jest na ostatnim miejscu. Natychmiast po takiej decyzji zakaz wyrębu okazały się duże tablice do sprzedania na różnych zakładach tartacznych, a ludziom żyjącym z pracy w tej branży stanęło przed oczyma widmo głodu, nieszczęścia dla rodziny, bo innej pracy w tych terenach nie ma. Ja teraz stąd, z Barwinka, wzywam wszystkich pracujących w tej branży. Nie czekajcie na zawieszoną chwilowo kolejną decyzję, tylko przyjedźcie wesprzeć rolników. To jest jedna wspólna sprawa. I wszyscy konsumenci na razie są uspokojeni. W telewizjach, w żadnej z telewizji oficjalnych nie wiedzą, nie mają informacji o protestach tych właściwych, ale to wszystko się dzieje. To zagrożenie, że polskie rolnictwo zostanie zastąpione towarami podwójnej jakości z zewnątrz, to jest też interes konsumenta. Jeżeli macie chwilę, przyjedźcie na miejsca protestu, swoją obecnością wesprzyjcie już wątpiących w to, czy ktoś inny się interesuje. To nie jest interes pojedynczego rolnika, to jest interes nas wszystkich. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję protestującym, którzy, jeszcze raz to powtórzmy, protestują w imieniu wszystkich Polaków. To są po prostu polscy patrioci. Rolnicy, producenci rolno-spożywczy, organizujcie się, korzystajcie z tej być może krótkiej chwili, tego okna możliwości, kiedy jeszcze można zaprotestować. Konsumenci, solidaryzujcie się z protestującymi, bo oni protestują w naszym interesie. Bardzo dziękuję. Ciąg dalszy nastąpi. Nie dajmy się nabrać na plewy, nie dajmy się rozprowadzić, złudzić, zmamić, nie dajmy się podzielić, zantagonizować, niezależnie od tego, co sympatyczni ministrowie z warszawskiego rządu będą Państwu opowiadać w najbliższych dniach. Precz z Zielonym Ładem, niech żyje Polska. Z Panem Bogiem. Dzięki.